Like a Hellcat.
Siema, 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 z tej strony Majrek. I dzisiaj <clears throat> będę nagrywał, y, jak będę otwierał sobie ten, to może zagrajmy jedną rundę i potem skończmy. I potem, i potem otwórzmy to. Gramy Pam, to taką Rosę to na luzie. No, a trochę tak ucieknijmy. No, ja wiem, Pam to ona bardzo mocno bije <clears throat> z bliska. No bardzo mocno. O, tam pięćdziesiąt siedem Shelly zostało tam w krzakach. Ja wiem, Pam najmocniej bije tak z bliska. Ale z taką Rosą to ja raczej szans nie mam. Uuu, jak wjechała!
To to Shelly był.
No. Dobra, no nic. Przegraliśmy, ale nic się nie stało. Otwórzmy może najpierw jedną skrzynkę. O, i do Rozy trafiłem. Mogę Rosę ulepszyć na chyba piątą. Ale na razie nie, bo ja, bo ja nim nie mogę.
I mam na szóstą, nie mogę na szóstą dać.
Yy, ja nim nie, nie umiem grać.
A ja mam
O!
Igusia, babcia przyszła przed siódmą, a ty tutaj z Igusiem spałeś, a dziadek tam.
Lorenzo.
To co ty przysze- przeszedłeś do, Igu- do Wiktorka?
<clears throat>
Rano, tak?
Mam nowych gościu.
Bo się obudziłeś i nikogo nie było, sam byłeś, tak?
Gości. <clears throat>
Bo babcia była na działce.
Właśnie to ja gram. Ten.
Wstałeś i przyszłeś tutaj.
To zagrajmy sobie Brokiem.
A, no ja właśnie przychodzę i patrzę, że ty tutaj jesteś.
dwa godziny tutaj spałem.
Zagrajmy sobie Brokiem na,
No, to dobrze.
na starcie solo.
Bo ja poszłam na ogródek.
Starcie solo sobie zagramy. Nawet... A, to to... Nie, niedawno ta mapa jeszcze była. I znowu ona... Dobra. Dary. To ja Darera raczej dam radę z, na dystans. Mam mocne lagi, szczególnie, że nie jestem w domu.
No do, będziemy zaraz śniadanko robić.
A to to Dar zabił Bulla, ale to chyba nie ten, bo tamten miał mało żyć. O, jak Dar się tu skrył. Dobrze, że tak na niego nie... Ej, tam ktoś ma Star Powera, to chyba do Shelly tam był. No, zacięło nam się i niestety znowu przegraliśmy. Jakbym był w domu i bym nie miał lagów, to wtedy bym miał szansę wygrać te wszystkie mecze. Dobra, otwórzmy teraz sobie kolejną skrzynkę. Pam i Shelly. Gwiazdstream powiedział mi, żebym te punkty mocy wziął do, do Bo. Więc bierzmy sobie. No, trochę mamy. pięćdziesiąt monet. Całkiem mamy du- dużo kasy. I otwieramy Big Boxa. Czy coś w końcu wyleci? Mam tak mało zadymiarzy. czterdzieści trzy monety. dziesięć punktów do Dynamike'a, czternaście do Jessie. No i nic nie ma. Do Rozy dwadzieścia i dwa bilety na wydarzenia. Ale przynajmniej na, na walkę z bossem uzbieram pewnie z dwadzieścia biletów. Może zagrajmy teraz Rico. O, Rico. Już po openingu, chociaż to nie był taki duży opening. Ale był jeden big box, to myślałam, że może coś trafię. Rico. Gram Rico. To teraz może z Nitą. Wiem, że tu jest Nita, więc mogę ją tutaj mocno wklepać. Wklepać ją. Trzeba? No nie. Tak! Dałem radę! Tak naprawdę to ja dwóch sklepałem.
Nie, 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 nie. Dobra, ja nie chcę podchodzić do Poco, bo niby taki słaby, a może mnie zabić. Szczególnie z bliska. No, weź Colt, nie uciekaj. Dobra, on uciekł. Mam Rico. I tu... O ja, jak mnie teraz pocisnął. Tu jeszcze teraz ultem, ultem, ultem. sześćdziesiąt! O, i zabił się o chmury. Jaki gościu. I tam Darryl, co dwa power cubesy w wielkim starciu z tym Poco. Dobra. Może zagrajmy teraz, o, Pam może. Albo Karlem. O, Karlem zagrajmy, już dawno nie grałem. Zagrajmy Karlem w sumie.
Gdybyś miał parcie psów osiemdziesiąt cztery. Jak wszystkich zadymiarzy się załatwi. Patrz, że nikt się nie załatwia, to masz osiemdziesiąt dziewięć.
No wiem, wiem. Siema, e, właśnie e, po krótkiej przerwie, bo musiałam pogadać z Igorem. Ten wiecie, co nagrywałam, gram z Igorem. Tutaj trze- nawet szybko bije kar skrzynki, jak od ściany się bije. Proszę bardzo dużo i mocno zabiję, zabiję właśnie. Co tu się dzieje? O nie, i Darryl ma siedem power cube'ów. Nie fair. A tu jest ta wieżyczka Pam, to możemy sobie ją zniszczyć. Albo po co ja będę ją niszczyć? I mnie było zasko- bo mnie, mnie zaskoczył. I prawie jeszcze Darryl zginął. O, no jeden do rangi ósmej. Dobra, nadal zagrajmy tym Karlem. Nadal zagrajmy, bo chcę go dobić do tej ósmej rangi. Ja w ogóle miałam spajka od tysiąc sto pucharków na mojego taty koncie. No, mój, może następny odcinek, albo jeszcze następny, następny, to będzie odcinek. Już mam pomysł, że wkradnę się na konto mojego brata i będę na nim grał. Chcecie? Taki odcinek? No niestety jestem ósmy. Ale chcecie taki odcinek, gdzie wejdę na konto mojego brata?
I wtedy i wejdę na jego konto i będę na przykład grał, grał tam Crowem. Chcecie taki odcinek? Napiszcie. Bo on ma Crowa od tysiąc dwieście pucharów, a ja mam u taty Spike'a od tysiąc sto. Tik jest w sumie, a ten Tik tak średnio w sumie gra. Ten, o. Zabić mnie nie może. Chyba, kto to? Dary! No nie. No, no dobra. Trzeba zrobić. No. Takie lagi, że się grać nie da. No nie. Kurde, trzeba jakimś mykiem grać. Niestety. Ale plus dwa, myślałem, że zero, ale plus dwa.
A czemu się nie kłócicie?
Mam rangę ósme. Dostałem dziesięć żetonów. Dobra, to już chyba kończę, to pa.